Jesteśmy właśnie pod kościołem Błogosławionej Karoliny w Tarnowie. To dzisiaj, w tych wyjątkowo trudnych czasach, dokonało się wyjątkowo piękne wydarzenie. 20 diakonów zostało wyświęconych na kapłanów, którzy będą pełnić swoją posługę.
Chrystus zadaje bardzo ważne pytanie. Pytanie o miłość. Czy miłujesz mnie? Czy kochasz mnie? To pytanie jest jednym z najważniejszych w życiu człowieka. I bardzo ważna jest odpowiedź na to pytanie. Czym żywi się i w jaki sposób umacnia miłość pasterska? Jej źródłem i pokarmem jest Eucharystia, bo to jest sakrament miłości.
Jest z nami kapłan, już teraz ksiądz Krzysztof Iwanicki. Jakie są emocje u nowo wyświęconego kapłana?
Przede wszystkim radość. No, przygotowywaliśmy się przez 6 lat do tego, więc dzisiaj nasze serce przede wszystkim wypełnia ta radość z tego, że osiągnęliśmy to, do czego się przygotowywaliśmy. Oczywiście to jest tylko początek drogi.
A czego mogę życzyć księdzu na ten czas? Co jest potrzebne najbardziej?
No skoro mamy wszystko, więc za bardzo, za bardzo życzyć nie ma pewnie czego. Myślę, że przede wszystkim wytrwałości i jakiegoś utrzymania tych wszystkich darów, które wraz ze święceniami otrzymaliśmy. Jakiegoś takiej wierności tym radom ewangelicznym, które też tak pośrednio też ślubujemy. Myślę o ubóstwie, o posłuszeństwie, wprost ślubujemy. No i o czystości. Tutaj też się tak dobrze złożyło, że mamy błogosławioną Karolinę na drzwiach. Myślę, że to jest taka dobra patronka na współczesne czasy dla kapłanów.
Chciałem się tylko jeszcze taką jedną myślą podzielić. Kilka lat temu, myśl jest taka, że warto witać prymicjanta, bo kilka lat temu u mnie na parafii był prymicjant i ja jako lektor mu tam podawałem kropidło. No i tak się złożyło, że za parę lat jestem jakby po drugiej stronie, więc warto witać prymicjantów i modlić się o nowe powołania. Szczęść Boże.